Dzień dobry drodzy akwaryści. Kuba Jankowski z kanału Aquapasja serdecznie wita. Dzisiaj przepraszam za mój głos, ponieważ nie jestem w pełni zdrowy. Przeziębienie daje o sobie znać, więc tak postaram się mówić jak najwyraźniej, jak najdonośniej, ale niestety, jak słychać, nie jest mi to dane. O czym, <coughs> no widzicie, o czym dzisiaj? Dzisiaj o tym, co miejsce miało w weekend, w sobotę, piątek, sobotę. Pojawiły mi się w baniaku młode Ramirezy. Tutaj za tym korzeniem było gniazdo i tam pojawiały się maluszki, które już na filmiku widzieliście. Tutaj tatuś, który starał się młodych pilnować. No ale cóż, wszystko zapowiadało się bardzo, bardzo ładnie, a skończyło się fiaskiem. Ja mówiłem na filmikach, które poświęcone były młodym, że tutaj za bardzo sobie nadziei nie robię na uchowanie potomstwa, ale nie myślałem, że sprawy taki obrót przybiorą. Mianowicie obserwując całą sytuację, myślałem, że wszystko jest w porządku. Ojciec pilnował młodych, młode się pojawiały co jakiś czas. 2, 3 maluszki widziałem pływające. No ale od piątku nie widziałem samicy. Na początku nie niepokoiło mnie to, myślałem, że bardziej w ukryciu pilnuje młodych, jednak gdy już w niedzielę jej nie widziałem, sprawa zaczęła robić się zastanawiająca i niefajna. Przez przypadek odkryłem, że samica utknęła pomiędzy, tego nie widać, o, pomiędzy gąbką na wlocie filtra, a boczną ścianą. Z mojej winy, ponieważ filtr przysunąłem zbyt blisko bocznej ściany. Teraz jest już odsunięty, jest tam luka. Samica tam utknęła, no i krótko mówiąc, dokonała swojego żywota. Samiec przez weekend był, przez poniedziałek i pół niedzieli był sam. Dzisiaj udało mu się skombinować nową partnerkę. Może uda się i ją, i jego tutaj uchwycić. Na razie nie jest to miłość od pierwszego wejrzenia, ale nie jest też jakaś Bóg wie jaka nienawiść. Tutaj samiec, tam w tle moja córka bawiąca się.
O, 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 pojawia się panna. No i takie boksowanka podganiania mamy. Nie jest to jakoś bardzo, bardzo, o, widzicie właśnie, takie bardzo uciążliwe, ale on trochę za nią pogania, trochę ją poboksuje. Zobaczymy, co z tego będzie. Na razie zbytnio się tym nie przejmuję. Wiem, że ryba jest nowa. Wiem, że on jest na swoim terytorium, że to on tutaj warunki stawia, ale cały czas <coughs> mam w pamięci to, gdy ten samczyk właśnie był mniejszy od samicy, od tej, która dokonała swego żywota za filtrem. Był od niej mniejszy, był ganiany. No i był ganiany przez dobry miesiąc, aż w końcu te ganianie ustąpiło, no i pojawiła się ikra. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Teraz nie goni samica samca, a samiec samicę. Nie wiem, czy tu jest taka różnica, jeżeli chodzi o to, więc będę obserwował sytuację. Zobaczymy, czy między nimi zaiskrzy, tak jak zaiskrzyło pomiędzy poprzednią samicą a tym samcem. Na początku też miłości nie było, ale później ikra się pojawiła i maluchy. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Jak widzicie na filmiku, podgania samicę. Trochę ją tam podszczypnie, no ale chyba tragedii nie ma. Jak to będzie się rozwijało? Sam jestem ciekaw. Samiczek tam za korzeniem sobie pływa. No, tak to na razie, moi drodzy, wygląda. Zobaczymy, jak będzie dalej. Będę zdawał z tego relację. Pozdrawiam, życzę wszystkim, przede wszystkim sobie, zdrowia. Kłaniam się, cześć.